Siema, a więc kolejny odcinek krok po kroku. Więc daliśmy podkład, teraz pora na farbę. Tutaj jest 312, więc 312 to jest light green i to jest numer 312, tak to wygląda. Pamiętajcie, żeby jeżeli w czymś rozcieńczacie, przed nałożeniem do pojemnika, jak tutaj mam akurat słoik, żeby po prostu dobrze wymieszać tą farbę, bo przeważnie gdy dłużej stoi, to ten pigment osiada się na dole, więc najważniejsze jest jej dobre wymieszanie. Więc tak samo jak z podkładem, farba co najmniej 1 do 2, jak nie do 3. Więc na 1 ml farby dajemy 2 lub nawet 3 ml rozcieńczalnika i po prostu to mieszamy, nie? Więc ja już dałem, żeby po prostu do, to się mówi, do kieliszka, żeby to po prostu nie przedłużać. No więc teraz pokazuję, że jak to mieszam, żeby po prostu bardzo dobrze to rozcieńczyć, żeby po prostu wszystko dobrze do samego dołu, żeby po prostu wszystko to o, no ten, nie wiem, czy będzie widać, żeby to po prostu tak wyglądało jak mleko spływające, o, po szklance, coś takiego. Tak mnie kiedyś, powiem szczerze, na modelarni nauczyli, bo chodziłem kiedyś, mogłem na modelarnię chodzić, się uczyć. Niestety tej modelarni już nie ma, więc później musiałem sięgać wiedzę na, jak to się mówi, na własny koszt, żeby po prostu cokolwiek się dowiedzieć, więc dobra. Więc patrzę, co tu ma, odłożę gdzieś na bok, żeby po prostu widzieć. Więc nie wszystko będzie tym kolorem. Więc zacznijmy od tego.
O. Do aerografu i po prostu będziemy fajnie, jak to się mówi, fajnie będziemy malować. Więc o, pierwszym, ja to nigdy nie zaczynam od modelu, bo może pryskać, więc o. Wiem, że przy aerografii to jak to się mówi, leci wszystko, nawet to, co nie trzeba, ale po prostu to, co nie trzeba, to po prostu sobie potem to inaczej przemalujemy. Dobra, i kolejna część. Dobra. Jak to się mówi, niech to trochę przeschnie. O. To jest kolejna część. No to jeszcze fotel. Nie zrobimy to, jak to się mówi, to. O. Pamiętajmy też, żeby nawet to części, tą część farby, która jest w tej, ja tu mam w tym w kieliszku, żeby to po prostu raz na jakiś czas przemieszać, żeby po prostu O. To jest jeden środek. Drugim, no zrobimy to jak tam jest, że tutaj jest pomalowane. Jak to się mówi, o tak, żeby po prostu było. Dobra. I możemy odstawić. Popatrzeć, czy jeszcze czegoś nie trzeba. Za chwilę, ale to za chwilę, jak to się mówi. Niech to trochę przeschnie. Więc lecimy, jak to się mówi, z kolejną warstwą, żeby to po prostu ładnie wyglądało. O. Dobra, jedna część na boczek. Znowu druga. I dobra, tu jest. Możemy nawet to tak. Tutaj trzecia będzie, możemy tak nawet złapać. Bo i tak ta końcówka będzie w innym kolorze. Dobra, trzecia. O.
Dobrze. Tu jest czwarta. O. Jeszcze trzeba ten trochę fotel. O. O. I fotel też poszedł. Więc w sumie jeszcze trochę będzie potrzebny, ale już jak to się mówi, niewiele. Ale to już pędzelkiem zrobimy. Więc w sumie możemy ten. A to zrobimy, jak to się mówi. O, tu jest, to jest jeszcze tak tutaj. O, tutaj ten środeczek. Tutaj środeczek. I tutaj będzie w sumie też ten chyba środeczek. Muszę dobrze patrzeć. O. Nie wiem, jak to pójdzie z czarnym, bo to reszta później jest czarnego, ale to ma być, to ma tak być. O, dam jeszcze od dołu. Nie trzeba, nie będzie widać, ale po prostu damy, żeby w tych szczelinach tam lepiej złapało. I co tam jeszcze? Te, to się mówi, te nóżki. O.
Popatrzcie, jak to ma wyglądać. Dobra. Dobra, i tak. Tak to musi poczekać. Te elementy muszą poczekać i po prostu, jak to się mówi, chociaż w sumie jeszcze troszeczkę tam się da dobrze wyschnąć, abyśmy mogli działać, jak to się mówi, ze szczegółami. A jak to tutaj wygląda w kokpicie? O. To jeszcze pińcami poprawimy. Dobra. O. Dobra. I to musi teraz naprawdę dobrze wyschnąć, abyśmy robili już szczegóły w kokpicie i po prostu abyśmy mogli i kalkomanię nakładać, więc na dzisiaj, znaczy na teraz to jest wszystko, może nawet chyba na dzisiaj, bo raczej to wątpię, żeby to po prostu wyschło. Pasy już, kalkomania czeka. Pasy również o, czekają na wklejenie, więc dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło i pozdrawiam. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. A jeżeli jest ktoś nowy, więc zapraszam do oglądania innych moich filmów oraz do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Trzymajcie się, hej hej.